Dziś w całym kraju złota Polska, choć delikatnie chłodniejsza jesień. Jutro złota jesień już jedynie w centrum i na wschodzie Polski. Na zachodzie zdecydowanie więcej chmur. Dobry wieczór, Ksenia Chlebicka. Czas na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj w całym kraju pogodę w Polsce kształtował pogodny wyż z nad Estonii. Jego centrum jutro przemieści się nad Rosję, a to oznacza, że chmury frontowe związane z niżem z nad Wysp Brytyjskich będą dawać się we znaki na zachodzie Polski. Tu przede wszystkim więcej chmur, przelotne opady deszczu, ale też wyższa temperatura. Nad centralną i wschodnią Polskę niezmiennie napływać będzie chłodne i suche powietrze polarnomorskie, nad zachodnią Polskę zdecydowanie bardziej wilgotne, ale też cieplejsze powietrze. Podobnie jak jutro w trakcie dnia, tak i dziś w nocy. Duże, duże różnice i w zachmurzeniu, i w temperaturze. Na wschodzie zimno, ale niebo dosłownie bezchmurne. W najchłodniejszym momencie nocy w Suwałkach spadek temperatury do minus 2 stopni, na Kielecczyźnie nawet minus 3, a to oznacza, że o godzinie 5-6 nad ranem temperatura może być jeszcze niższa. W centralnych częściach kraju 0, im dalej na zachód, tym więcej chmur, ale i wyższa temperatura. W Gorzowie Wielkopolskim do 5 stopni, w Kołobrzegu czy Szczecinie możemy liczyć na 8, ale na Nizinie Szczecińskiej już w nocy mogą pojawić się opady deszczu. Na drogach teoretycznie dobre warunki do podróżowania, chociaż przy ujemnej temperaturze musimy uważać zawsze. Poranek w większej części Polski jeszcze pogodny, a na wschodzie czy w centrum dosłownie bezchmurny. Im później, tym większe zachmurzenie. Na zachodzie czy na Podhalu mogą pojawić się też pierwsze przelotne, ale i skąpe opady deszczu. Najwięcej chmur zobaczymy jutro na Nizinie Szczecińskiej, na zachodnim Pomorzu, ale w samym Szczecinie ciepło, temperatura do 16 stopni. Na wybrzeżu najczęściej 12 i im bliżej wschodniej granicy Polski, tym oczywiście więcej słońca. Cały dzień zapowiada się wyjątkowo pogodny na Kujawach i tu możemy liczyć na 13 stopni. Poranek będzie bardzo zimny na Suwalszczyźnie i na Podlasiu w najcieplejszym momencie dnia. Temperatura od 10 do 11, w Warszawie nawet 12 i w stolicy od rana do wieczora dominacja słońca. Pogodnie także na Lubelszczyźnie. Pierwsza część dnia pogodna i słoneczna na Podkarpaciu czy w Małopolsce, później więcej chmur, ale opady deszczu pojawią się w Tatrach. Na Dolnym Śląsku i na ziemi lubuskiej temperatura do 16 stopni i tu po południu chwilami zachmurzenie może wzrastać do całkowitego. Na drogach uważajmy i lokalnie na śliską nawierzchnię, ale także na silne słońce na wschodzie kraju. Temperatura odczuwalna będzie minimalnie niższa od tej, którą wskażą termometry na zachodzie Polski ze względu na dużą ilość chmur i deszcz. Warunki biometeo będą niekorzystne, na zachodzie też niższe ciśnienie. Środa pochmurna już w całym kraju, 996 hektopaskali na barometrach, ale opady deszczu głównie na Dolnym Śląsku. W czwartek Na Dolnym Śląsku możemy liczyć nawet na temperaturę na poziomie 19 stopni, ale zarówno zachód, jak i północny wschód zapowiadają się pochmurne. Kolejne dni nowego tygodnia najczęściej deszczowe, a na barometrach naprawdę niskie ciśnienie 991